Volkswagen, das Auto.
Dzisiaj samochód to już nie tylko środek transportu. Szukamy czegoś więcej. Auto musi spełniać wiele zadań, napędzać emocje i każdego dnia przekonywać nas, że wybraliśmy dobrze. Volkswagen Tiguan z generacji na generację stawał się niedoścignionym wzorem dla konkurencji. W efekcie to bezpieczny, innowacyjny, przestronny i ponadczasowy SUV. Jednym słowem, bezkompromisowy. Prezentowany Tiguan pochodzi z Niemiec. Ten świeżo sprowadzony SUV posiadał tylko jednego właściciela, dla którego luksus i piękno stanowiło trzon podczas konfiguracji. Podsumowując, otrzymujemy najbogatszą i poszukiwaną wersję HIGHLINE. Czyste kształty i poetyckie powierzchnie wzbogacają wrodzoną potęgę o nowoczesną osobowość. Wygląd, który każdym szczegółem spełnia marzenie o czystej radości z posiadania wzorowo skonstruowanego auta. Sprowadziłem dla klientów wiele egzemplarzy tego modelu i ten zdecydowanie zalicza się do czołówki. Przy zakupie nie mogłem znaleźć żadnego znaczącego śladu eksploatacji. W tym wypadku zapewnienia właściciela zostały potwierdzone przeze mnie podczas szczegółowych oględzin, także w serwisie. Tak pozytywne emocje może budzić jedynie prawidłowo utrzymane auto o bezwypadkowej przeszłości. Estyma to oczywiście wysoki stopień dbałości właściciela o prawidłową eksploatację i utrzymywanie auta w stanie nienaruszonym, salonowym, ale także przykuwające uwagę zalety, takie jak piękny perłowy kolor Deep Black, chromowane wykończenia HIGHLINE, piękne alufelgi, światła w technologii Full LED z ringami świetlnymi, tylne światła LED, czy w końcu panoramiczny otwierany dach, który od razu wskazuje, że to wersja o poziom wyższa. Technicznie Tiguan prezentuje poziom adekwatny do strony zewnętrznej. Skrupulatny serwis, ostatni na 180 tysięcy kilometrów oraz niedawny przegląd TIF nie pozostawiają znaków zapytania. Przebieg auta wykonany w perfekcyjnych warunkach autostradowych. Wszyscy świadomi kierowcy wiedzą, jaka to korzyść i brak oznak wyeksploatowania. Nie dajmy się w końcu nabierać, że niemieccy kierowcy robią 10 tysięcy kilometrów rocznie. Tylko od Ciebie zależy, czy kupisz pewne i bezpieczne auto, którego jakość utrzymania może być wzorem dla innych, a Tobie daje gwarancję na dalszą bezproblemową eksploatację.
Kompletność oferty to także pełna dokumentacja, komplet kluczyków, ogumienie markowe, 80% bieżnika. Jednoznaczny brak wkładów finansowych winduje perspektywę posiadania. Moi klienci zawsze kupują auta bez niedomówień. Wyższa kultura sprzedaży to nie są puste słowa. Zapewniam. Oględziny będą przyjemnością. Bagażnik Tiguana jest regularny, niski próg załadunku. Klapa zamykana i otwierana elektrycznie. Pojemność przy złożonych fotelach to 615 litrów. Po rozłożeniu uzyskujemy 1615 litrów i płaską powierzchnię. Do dyspozycji gniazdo zasilania, uchwyty składania foteli. Wszystko zamyka półka górna. Na wyposażeniu pakiet do naprawy koła, zestaw narzędziowy oraz siatka do oddzielenia przestrzeni bagażowej. Praktyczne rozwiązanie to wysuwany hak i chowany elektrycznie. Pod maską znajdziemy nie tylko fabryczny stan elementów montażowych, ale nowej generacji silnik o mocy 150 koni mechanicznych. To nowoczesna, niskoemisyjna, mistrzowsko-ekonomiczna, zupełnie pancerna i bezawaryjna jednostka o wysokiej kulturze pracy. Bez drgań, bardzo cicha i elastyczna. W moim aucie brak zapoceń, osprzęt w perfekcyjnej formie. Wszystko połączone z bezproblemową i niedrylującą portfela skrzynią manualną. Wnętrze to klasa sama w sobie. Jakość i perfekcyjne materiały dla wersji premium HIGHLINE. Szereg przemyślanych rozwiązań i szerokie możliwości aranżacji. Nie ma żadnych uchybień, jeśli mowa o czystości czy kompletności. Wszystko na swoim miejscu, gotowe do działania zgodnie z przeznaczeniem. Tylna kanapa regulowana, przesuwana i dzielona. Praktyczny podłokietnik, stoliki w fotelach przednich. Wygoda, komfort, bezpieczeństwo to trzon pozytywnych emocji w Tiguanie. Moje auto zaspokoi oczekiwania, bo posiada wszystko, co jest dzisiaj znakiem dostatku. Drugiego tak skonfigurowanego Tiguana nie widziałem w żadnej ofercie. Nadzwyczajne wyposażenie zachwyca mnogością systemów bezpieczeństwa. Asystent pasa ruchu, aktywny tempomat, radar, system antykolizyjny, ochrona przed martwym punktem, aktywne zagłówki, pełen pakiet airbag, asystent zmęczenia kierowcy, inteligentne oświetlenie drogi czy kamera znaków drogowych.
Top of the top to pakiet zimowy z podgrzewaną kierownicą, wyświetlacz head-up pokazujący wybrane informacje na przedniej szybie. 4 kamery. Przy parkowaniu widzimy obraz jakby z góry. Nie przeoczymy żadnej przeszkody. Kiedy chcemy, auto zaparkuje samo. Jest asystent wyjazdu, także z przyczepą. Ekran centralny powiększony, dotykowy, z wszystkimi dostępnymi multimediami, nawigacją, personalizacją wszystkich ustawień. System Full Link dla przesyłu obrazu ze smartfona. Panoramiczny dach pozwala na przewietrzenie, obserwowanie nieba przez pasażerów. W nocy niesamowity efekt oświetlenia ambiente. Pokochasz to wnętrze i zrozumiesz, dlaczego warto mieć wszystko. Możesz być dumny także z doskonałego brzmienia systemu audio. Ale jednak najważniejsze jest to, że kiedy już z niego wysiądziesz, będziesz czekał na moment, w którym znowu weźmiesz w dłonie kierownicę i będziesz mógł jechać. Zwyczajnie jechać i jechać. Odpalimy motor. Wszystkie kontrolki pogasły, więc nie ma żadnych usterek elektroniki. Jeżeli byłyby jakieś przykładowo wymiana baterii w pilocie, bądź jakaś żarówka przepalona, bądź cokolwiek innego, to na ekranie w statusie samochodu byłby taki wpis. Widzimy, tu znajdują się przyciski. Pierwszy to jest do wyłączenia systemu start-stop. Tu mamy przycisk automatycznego parkowania. Automatyczne parkowanie jest równoległe, prostopadłe. Po wciśnięciu tego przycisku jest instrukcja na wyświetlaczu, co mamy zrobić. Wtedy samochód, gdy znajdzie odpowiednią dla siebie lukę parkingową, no to sam zaparkuje. Tu możemy sobie włączyć ręcznie system kamer. Są to kamery 360 stopni, 4 kamery wbudowane. Widzimy tutaj samochód jakby z lotu ptaka, więc manewrowanie jest bardzo, bardzo proste. Jeżeli byśmy wrzucili wsteczny bieg, możemy sobie sterować widokiem kamery za pomocą tych bocznych przycisków. Przykładowo taką linię możemy sobie zastosować i wtedy przy skręcaniu kierownicą będziemy widzieć, gdzie mniej więcej byśmy wycofali. Tutaj także, o, to sobie schowamy, widzimy obraz z góry, jeżeli mielibyśmy przyczepę, to bardzo by nam to ułatwiło manewrowanie tą przyczepą.
Poniżej znajduje się panel klimatronika. Tutaj jeszcze są wejście USB, wyjście AUX i gniazdo zasilania. Panel klimatronika, klimatyzacja jest dwustrefowa, dla każdej ze stref oddzielnie regulujemy sobie temperaturę, podgrzewanie foteli, podgrzewanie kierownicy, trzy moce. Możemy sobie wejść w dodatkowe menu i tu widzimy na wyświetlaczu jeszcze sobie możemy ustawiać profil. Możemy także ustawić sobie automatyczne dogrzewanie czy intensywność ogrzewania kierownicy. Jest też system AirCare dla alergików, bardzo przydatny, czyste powietrze wewnątrz auta. Dobrze. Jeżeli wejdziemy sobie w menu, to widzimy także system App Connect, CarNet, to jest Wi-Fi w internecie, a tutaj App Connect to jest za pomocą wejścia USB, łączymy się z telefonem i mamy widok aplikacji smartfonowych na tym dotykowym ekranie. Ustawienia. Wszystkie tutaj ustawienia są bardzo intuicyjne w obsłudze i proste. Wejdźmy sobie przykładowo w oświetlenie. Mamy asystenta świateł, ponieważ światła są tutaj w pełni automatyczne. Możemy sobie ustawiać oświetlenie wnętrza czy funkcję Coming Home. Asystenci, program jazdy, to jest związane z tym radarem, który mamy wbudowany w znaczek samochodu. Możemy sobie wybierać odległość, intensywność tego działania. System monitorowania otoczenia, ostrzeżenie odległości, czy także ten system zapobiegający kolizji. Lane Assist, czyli samochód jedzie sam po pasie ruchu, sam skręca. Side Assist. Side Assist jest bezpośrednio związany. Tu w lusterku mamy takie światełko. W momencie, kiedy, o, tutaj je włączymy teraz, włączymy ten system. Kiedy byśmy mieli jakiś pojazd w martwym punkcie, to będzie nas ostrzegało tutaj tym światełkiem lusterko, że nie możemy wykonać manewru skrętu, bo mogłoby dojść do kolizji. Rozpoznawanie znaków drogowych, rozpoznawanie przyczepy, rozpoznawanie zmęczenia kierowcy i system bezpieczeństwa dla pasażerów pre-crash. Oświetlenie ambiente, strefy oświetlenia ambientowego, to jest oświetlenie w pełni LEDowe. W nocy tutaj możemy sobie sterować tym i bardzo to ładnie wygląda, dodaje zdecydowanie prestiżu.
No i reszta tutaj jeszcze też wyświetlacz head-up. Czyli wyświetlacz head-up to jest tutaj też kiełeczko. Gdy jedziemy, widzimy jakby na szybie przedniej różne informacje i właśnie możemy sobie te informacje tutaj sterować. O! A przychodzi do mnie na drugi telefon połączenie, więc za chwilę do Państwa wrócę. Po przyciśnięciu klawisza Phone wchodzimy do menu telefonu, możemy nawiązać połączenie, wejść do książki telefonicznej, odczytać SMS. Media, czyli bezprzewodowa łączność Bluetooth, słuchanie muzyki bezpośrednio ze smartfona bądź z innego źródła, na przykład z karty pamięci, czytnika płyt CD, DVD. Kierownica jest multifunkcyjna z przyciskami. Manetka zawiera przycisk do bezpośredniego włączenia systemów bezpieczeństwa. Światła w pełni automatyczne, wyświetlacz head-up. Tutaj jest regulacja wysokości wyświetlanych informacji. Panel sterowania szybami. Lusterka są także elektrycznie składane, a pod lusterkiem znajduje się kamera, jak również światło LEDowe do oświetlenia przestrzeni po wyjściu z auta. Tutaj również odnajdziemy przycisk do otwierania tylnej klapy. Tylna klapa jest elektryczna. W środku znajdziemy podłokietnik, pod fotelami dodatkowe schowki. Słoneczka są podświetlane LEDowo. Panel do sterowania szyberdachem i elektryczną przesłoną. Lusterko wsteczne, fotochromatyczne. Tiguan to solidna i nowoczesna konstrukcja. Mamy tu do czynienia z liderem w swojej klasie, bo konkurencja jedynie próbuje naśladować rozwiązania. Mówię tu o przyjemności z jazdy, precyzyjnym układzie kierowniczym. Wszystko jest tak zespolone, że czujemy się zwyczajnie dobrze i bezpiecznie. Mamy pełną kontrolę nad autem i tu warto podkreślić, że Volkswagen wie, czego oczekują kierowcy i buduje auta uszyte na miarę. Jaki jest więc Tiguan naprawdę? Powiem uniwersalny. Sprawdza się na gorszych nawierzchniach, krawężniki mu nie straszne. W mieście jest zwinny, autostrada to jego naturalne środowisko. Rodzinne wypady na urlop, codzienne zakupy czy odbieranie dzieci ze szkoły, on to wszystko wykona z gracją. Siedzi się wyżej, widoczność jest doskonała, silnik ma wysoką dynamikę, wyprzedzanie jest bezpieczne. Użytkownicy Tiguanów przywiązują się do swoich aut, są szczęśliwi, bo zawsze po zaparkowaniu oglądają się za nim. Ten egzemplarz Państwa zaskoczy, choćby dlatego, że jest uczciwy, ale także piękny i luksusowo skonfigurowany. Często jak sprzedaję Tiguana, widzę, że klienci od razu przyglądają się w lusterku. Kiedyś się zapytałem, dlaczego jednego z nich i odpowiedział, że w takim aucie człowiek się sobie bardziej podoba i może coś w tym jest. Zapraszam.
Niewysilona i polecana jednostka TDI zaskakuje osiągami. Siła to 320 Nm już przy 1500 obrotów na minutę. Przy spalaniu średnim 5,5 litra na 100 km to robi wrażenie. Do setki 9 sekund, a na autostradzie bez limitu pojedziemy spokojnie powyżej 200 km na godzinę.
Dokonam jeszcze badania po powierzchni lakierowej czujnikiem lakieru. Maska, błotnik przedni lewy, drzwi przednie lewe, drzwi tylne lewe, błotnik tylny lewy, klapa, błotnik tylny prawy, drzwi tylne prawe, drzwi przednie prawe, błotnik przedni prawy, dach. Sprawdzimy jeszcze profile wewnętrzne. Otwieram drzwi kierowcy, słupek, próg, słupek przedni. Drzwi pasażera. Otwieram. Słupek tylny, próg, słupek przedni. Idziemy z drugiej strony. Przepraszam za jakość, ale no muszę trzymać i kamerę, i czujnik. Otwieram tylne drzwi po stronie prawej. Słupek tylny, próg, słupek przedni. Drzwi przednie, słupek, próg, słupek przedni.